Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka z serii Pokemon Fire Red Randomizer Nuzlocke. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dotarliśmy na drogę numer szesnaście, gdzie jak widzicie czeka nas bardzo dużo expa, bardzo dużo treningu. Ehm, a to jest droga, która poprowadzi nas z powrotem do Fuchsia City, skąd będziemy mogli sobie spokojnie przepłynąć do mm, Cinnabar Island, gdzie czeka nas siódma już walka o odznakę. Także już niebawem liga. Mm, ja już się niebawem będę musiał przygotowywać do następnego regionu. Jeszcze do końca nie wiem, gdzie pójdę, ale plany są, plany są, zobaczymy. A ja na samym wstępie zapraszam was do zostawienia łapki w górę, jeśli się podobało, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem chciałbym przejść do Team Recapu, ale do końca nie mogę, bo e, tak się rozpędziłem, a nie chciałem, żeby ominęła was jakaś walka i mówię, zacznę już od walki. Najwyżej Team Recap sobie zrobimy po tej walce. Ehm, pokonajmy szybko em, tego trenera. Um, e, zresztą tak mniej więcej widzicie, jak wygląda e, mój skład. Em, zaraz się dokładnie o tym przekonamy. Dobra. Zmiana z powrotem może na mm, ananasa. Niech będzie. I akumulator. Akumulator w ogóle czterdziesty poziom. Jest Pokemon dla mnie legenda. Mm. I Smuczum. No to może zmienimy na ananasa. E, mimo wszystko z tym Smuczumem może sobie poradzimy. Machcios. Sing, no serio? Mm. Wstań, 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 wstań. Ananas, pięknie, pięknie, chociaż sam zdobędzie trochę expa więcej. Ehm, dobrze, mm, kochani. Team Recap, szybciutki Team Recap. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Ananas na poziomie dwudziestym piątym. Zrobiłem troszeczkę roszady w składzie. E, z abilitką Keen Eye i z atakami Comet Punch, Agility, Pursuit i Mach Punch. E, kolejnym Pokemonem jest Dragon na poziomie trzydziestym dziewiątym z abilitką Blaze i z, i z atakami Wing Attack, Cut, Flamethrower i Metal Claw. Kolejnym Pokemonem jest Zernen na poziomie dwudziestym piątym z abilitką Skorupa i z atakami Mist, Body Slam, Confuse Ray i Perish Song. Następnym Pokemonem jest Akumulator na poziomie pięćdziesiątym ósmym z abilitką na poziomie czterdziestym. Skąd mi się ten pięćdziesiąty ósmy wziął? Na poziomie czterdziestym z abilitką Minus i z atakami Thunder Wave, Spark, Encore i Thunder.
Następnym Pokemonem jest to Żmija na poziomie trzydziestym dziewiątym z abilitką Shed Skin i z atakami Crunch Glare, Poison Fang i Poison Tail. I ostatnim Pokemonem jest Joey na poziomie dwudziestym czwartym z abilitką e, Arena Trap i z atakami Growl, Magnitude, Dig i Fury Swipes. Tak się przedstawia moja drużyna. E, podjąłem kroki, żeby te Pokemony też podexpić, bo ich szkoda, bo to są dosyć dobre Pokemony i przydatne, więc em, dlaczego nie? Mm, warto by było zebrać troszeczkę expa i dla nich. Mm, zważywszy, że tego expa tutaj trochę będzie. Mm, Cubone na dwudziestym dziewiątym. Myślę, że Zernen... Mm, nie nauczyłem go surfa, a muszę go nauczyć. Dobra. E, postaramy się mm, tego Cubone'a tutaj ogarnąć, nawet z Zernenem. Mm, bez... Em, bez, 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 bez czego? Eee, bez surfa. Mm, Okej. I Spark. Dziękuję. Ym, tak, Super Repel mam. Yy, pierwsze co, póki pamiętam. Ym, Surfik dla Zernena. Ym, może zamiast, może zamiast Perish Song, bo to raczej w Nuzlocke'u nie jest nic fajnego. Um, Mad Shot Dig, Zap Cannon nawet jest, ale Zap Cannon to nie bardzo. Nie, myślę, że już tutaj nie ma czego się uczyć mm, za bardzo. Chciałbym tylko tak, wiem, że jestem blisko, ale nie chce mi się wracać. O, Fresh Water mam, wykorzystajmy nawet dla Zernena. I okej, myślę, że wystarczy. Eee, kolejny przeciwnik Houndour. Mm, nawet Machcios będzie super efektywny. O, jak pięknie Ananas X P. Mm, Thunder Punch bierzemy. Thunder Puncha to ty mi się, kochany, naucz. Zdecydowanie. Ice Punch, wszystkie punchy się uczy. Dobrze, mm, nawet zamiast Pursuita. Eee, I Fire Punch bierzemy. Zamiast tego Comet Puncha. Eee, Bagon. No może zostańmy. Mamy Ice Puncha. Eee, to będzie super efektywny. Pięknie, Ananas teraz to będzie koksem. Jak się wszystkich punchy nauczył, to już jest koks. Eee, dobra. Jeden Pokémon Blaziken. Mm, no tu z Blazikenem już może być problem. Mm, to duży problem. Może zmieńmy na Drago. E, Wing Attack będzie super efektywny, dziękuję.
Okej, kolejny przeciwnik. Mm, trzy Pokemony Magmar. No tu może zmieńmy na Zernena. Eee, z Surfikiem. Mm, tak, pięknie. Surfik sobie dobrze radzi. Nawet nie zostaliśmy otruci. Mm, to dobry znak. Electabuzz. No to tu zmieńmy na Joe'ego. Joey jest na dwudziestym czwartym poziomie, ale myślę, że Electabuzz nie powinien nam jakoś wielce zaszkodzić, szczególnie, że my użyjemy raczej Diga. Ehm, właśnie. A, jeny, statyczność. Mm, magnitude. Da. Aha. No dobrze. No to Joey sobie długo nie pobył w moim składzie. Mm, zdecydowanie za krótko. Mm. Hmm, no to sam miałem ziemnego Pokemona. Jakoś ziemne Pokemony nie mogą się u mnie utrzymać. Dobrze, no dobrze, że jestem blisko gdzieś centrum i mogę sobie zrobić jeszcze tą roszadę. Mm, no to z powrotem niech idzie nawet Pidgeot, chociaż tu jest jeszcze kilka Pokemonów, które mógłbym wykorzystać. Mógłby wyjść, iść nawet Kangaskhan, um, który takich właśnie Diga chyba też się uczy. Mm, no nie wiem. Glalie? Glalie jest w ogóle za słaby. Kecleon to nie bardzo. T M dwadzieścia pięć, nawet nie wiem, co to jest za T M. Ma ze sobą opcję. Jest to coś powiedziane? Um, mm, nie, tylko że T M dwadzieścia pięć ma ze sobą. Ninetales też jest bardzo fajnym Pokemonem. Dobra, nie będę się zastanawiał za dużo. Niech idzie Pidgeot. Um, na Joey dołącza do e, kanonu zwycięzców. Um, dobra. Um, ty jeszcze mi się tu zostałeś, a ja się w ogóle nie wyleczyłem, a szkoda. Szkoda mi po prostu e, przedmiotów w niektórych sytuacjach. Skoro jestem tu blisko, mm, to dlaczego by nie? Mm, chciałbym już tą drogę numer szesnaście mieć dzisiaj za sobą zdecydowanie. Nawet fajnie by było już się kierować e, jak najdalej na, e, w kierunku właśnie... Aha, no dobrze. E, jak najdalej w, kierun- w kierunku Cinnabar Island. Mm. No zobaczymy, co to będzie. Bulbasaur. No to nawet zmieńmy na tego ananasa. Mm. Bo tu mamy Fire Punch, Ice Punch obojętnie. Sweet Scent, no dobrze, a Ice Punch, zobaczymy, ile zabierze. No trochę więcej. Sleep Powder, no really.
Mm, ananas, obudź się. Obudź się. No nie, no nie będę ryzykował. Yy, niech idzie Terry. Mm. Dobra, Wing Attack. Dziękuję. Yy, I to by było na tyle. Super Potion. Yy, już się nie będę wracał. Teraz to już mi się nie chce. Yy, full Heal. Niech będzie. Yy, I tu mamy co? Tu mamy drogę numer siedemnaście. Ej, tu będziemy mieli encounter! Fajnie, kochani. I pierwszym Pokemonem będzie Beldum, którego miałem. Nie, co tu jeszcze występuje? Wailmer, no już trochę lepiej. I co tu jeszcze występuje? Squirtle, którego miałem. No dobra, no. Jest jak jest. Mm, no dobrze. Mm, dwa Pokemony Krabi. Użyjmy Thunder Puncha, e, który prawie nas, który prawie załatwił. Mm, Jumpluff, zostańmy. Cztery razy super efektywnie od lodu. Z Ice Punchem. No o, pięknie jeszcze Frozen. Mm, cudownie. Mm. Jest! Ananas dał radę, jeszcze wbija dwudziesty ósmy poziom. E, o jeden, oj, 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 oj. Nie tak szybko, kochany. Wiem, że tu jest górka. Mm. Super Potion, ananas, okej. Mm. Z tobą już walczyłem? Chyba tak. Mm, dobra. E, z wami nie walczyłem. E, tak, z tobą nie walczyłem. E, dwa Pokemony Paras. No to Fire Punch. O jeny. Miazga. Mm, Octillery, no to zostańmy. E, nie Ice Punch, nie chciałem akurat Ice Puncha. Ale za-, zamroziliśmy, więc jest jakiś efekt z tego Thunder Punch. Um, to jest dużo lepsze rozwiązanie. Machcios na dobitkę. Mm. Dobrze, bo ananas dosyć szybko expi, zauważyłem. Dosyć dobrze mu to idzie. Breloom. No na Brelooma Fire Punch, ale najlepszy to by był latający ruch. Cztery razy super efektywnie wtedy. O nie, no jeszcze trucizna. Eee, no ale dobrze, udało się. Wbijamy dwudziesty dziewiąty poziom. Loudred, no tutaj ananas jak najbardziej by się przydał. Mm. Boję się tego Loudreda. Mm, dobra, szkoda mi expa. Niech idzie Drago.
Mm, Apro, no dobra. E, użyjmy Flamethrowera. O, miazga. E, I Jolteon. No może Zernen niech zyska troszeczkę expa, chociaż wiem, że tutaj nie powinienem w ten sposób, ale dobrze. I zmieniamy na żmiję. E, z Poison Tailem. No prawie. E, I Crunch na dobitkę. Jak nie ma static, to jest ok. Nie ma static, dobrze. Mm. E, podleczmy się. Nic mi innego nie pozostaje. Gdzieś tam mam antidotum. Antidot jest. Dobrze. Mm, o proszę, tu jeszcze mamy jakiegoś przeciwnika. Ursaring. No to już poważniejszy przeciwnik. Mm, specjalna obrona nam spadła. Mm, ale no jesteśmy szybsi, więc Ursaringa pokonamy. tysiąc trzysta expa, cudownie. A na nas sobie koksi. Mm. Dobrze, tu mamy tak. W ogóle jest woda, z której nie skorzystałem. A wielka szkoda. Mm, bo może w tej wodzie było coś ciekawego. O, Altarian. Cztery razy super efektywnie od lodu. Oj, za każdym razem jest yy, Frozen. Ale się szybko odmroziła, nie wiem dlaczego. Ym, dobrze, trzydziesty poziom dla Ananasa. Donphan. No tu zmienimy, nawet na Zernena. Mm, z Surfikiem? No prawie. Flail, no dosyć sporo to zabrało. Um, no ale daliśmy radę, dwudziesty szósty dla Zernena. Łaj, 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 łaj. Mm. Dobrze, Super Potion mamy tu. Zernen. Um, łaj, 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 łaj. Dobrze, tu jeszcze po tej stronie powinni być jacyś przeciwnicy. Omanyte. Mm. Myślę, że nie sprawi nam jakichś większych problemów. Corphish też raczej, o, jak używa Protekta, no to już troszeczkę jest gorszym przeciwnikiem. Machcios, okej. Mm, Kingler. No zostańmy, wbijmy mu już ten mm, poziom trzydziesty pierwszy. Dobrze. I Skiploom, no to zostańmy. Ice Punch, cztery razy super efektywnie. Nie inaczej. I Typhlosion, no to tutaj zmieńmy na Zernena. Um, Surf. Ło, prawie że. Um, Okej. Udało się. Oj, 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 oj. Um, tu mamy tak. Z tobą nie walczyłem. No właśnie, dwa Pokemony. Camerupt. No tutaj Zernen zdecydowanie na Camerupta. Mm, cztery razy super efektywnie od wody.
To jest jego olbrzymi ból. E, Persian. No może zostaniemy. Spróbujmy tego Persjana pokonać. Oby nam się udało. Um, Feint Attack. No nie zabrało to zbyt wiele. Całe szczęście dwudziesty siódmy Zernen. Expią moje Pokemony aż miło. Mm, o, z tobą też nie walczyłem. Jeden Pokemon Silio. No tutaj Machcios zdecydowanie super efektywny. E, jeszcze tym bardziej, że mamy od tego Staba. Eee, Okej. No tym razem trzeba się podleczyć. Ehm, ananas. Ehm, no i Zernen. Podjedźmy jeszcze na górę, bo tu na pewno jeszcze kogoś ominęliśmy. Um, Nicolas Drowsy. Uu, no to tu musimy zmienić zdecydowanie. Mm, tak do końca nie wiem na kogo, najlepiej chyba na Drago. E, Poison Gas, no really. Flamethrower. Mm. Snowball, no to zmieńmy z powrotem na Ananasa. Eee, baba, Machcios. Um, I kolejny Machcios. Okej, trzydziesty drugi. Sky Uppercut, no to jest dobry ruch. Um, osiemdziesiąt pięć przy dziewięćdziesięciu e, celności. Um, tu mamy czterdzieści mocy i sto celności, więc chyba wolę tego Sky Uppercuta. Um, mimo wszystko, że jest ryzyko, że nie trafię, ale... Łaj, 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 łaj. Ła, ła, ła. A, trucizna! Mm. Wiem, że niby od trucizny nie, nie pada Pokemon, ale wolę dmuchać na zimne. Mm. Nie lubię, jak mi brzęczy akurat ten dźwięk. Mm, dobrze, ciebie, ciebie mamy załatwionego, ciebie mamy załatwionego, ciebie też mamy załatwionego, więc mogę sobie zjechać spokojnie na dół. Ym, I tutaj też. Mm. O, i tu już się górka skończyła, mamy drogę numer osiemnaście. Gdzie tak faktycznie mamy chyba kolejny encounter. Mm. Mhm, mamy chyba. Dobrze, yy, bo tutaj nie byliśmy. Mm. Yy, tu na górze też nie byliśmy. Yy, szukam Pokemona Psyduck za Jirachiego. Jaka wymiana tej. No dobrze. Mm. Tak, tu jest droga numer osiemnaście. I Fuchsia City. No dobrze. Skoro droga numer osiemnaście, to tu mamy Encounter, którego na pewno nie wykonałem. To jestem o tym święcie przekonany. Dobra, wejdźmy jeszcze do Fuchsia, bo szkoda mi tych przedmiotów rzeczywiście. E, mojeny, no nie. Ile razy tak jeszcze zrobię? Mm.
Podleczmy się. Dobrze. Zmieńmy Pokemona na... Hmm. Hmm. Na akumulatora. Myślę, że on chyba powinien być najlepszy do łapania. I mamy drogę numer osiemnaście. Zróbmy to i to będzie Pokemon taki jak Corphish, którego nie miałem na pewno. Nawet nie muszę sprawdzać w Kajet, bo Corphisha nie miałem na pewno. Mm. Dobrze, mamy paraliż. Rzućmy Great Balla. Mm. O, nawet się pięknie złapał. Dobrze, kochani, muszę teraz... No, cały czas sobie obiecuję, że pospisuję te wasze imiona. Dzisiaj jak nagrywam ten odcinek jest jeszcze niedziela. Ehm, to mamy tutaj kilka mm, propozycji. Mm, a niech będzie propozycja Ksonka. Mm, eee, siekarka, nawet pasuje, bo on ma takie szczypce. Ehm, będzie się nazywał Siekarka. Ehm, e, sie K R K. Siekarka. Ok, pozdrawiam, dzięki za komentarz, Ksong. E, serdeczne pozdrowienia dla Ksonka. Ehm, I siekarka dołącza do nas. Mm. Zmieńmy może na pierwsze miejsce, niech z powrotem idzie, albo niech idzie Zernen nawet. Tu mamy trzech trenerów, których warto sobie chyba pokonać. Taillow. E, no szkoda, że nie znamy jakiegoś Ice Beamu, bo w tym przypadku by się jak najbardziej przydał z Shiftry, no to tu może zostańmy przez chwilę, aby zmienić na Drago. Um, dobra, Flamethrower. I jest dobrze. Um, tu mamy kolejnego trenera um, z jednym Pokemonem, mister Mime, no, który jest na trzydziestym czwartym poziomie. Um, Psybeam. Huh. Ten Body Slam troszeczkę za zabrał. Okej. Udało nam się. Chociaż powiem wam, że to mogło być bardzo ryzykowne zagranie. Um, Super Potion. Dobra, powiedzmy, że jest podleczony. Um, kolejny przeciwnik Ekans. Um, Surfik? No prawie. Um, Body Slam na dobitkę. Mareep. Ojeny, no to tu musimy zmienić zdecydowanie. Niech idzie Żmija.
Poison Tail. Okej. I Diglett. Huhu. No to tutaj Zernen musi się sprawdzić zdecydowanie. E, Surfik. Pięknie. Mm, I dwudziesty ósmy poziom. Granbull. No to tu zmieńmy. Niech idzie Ananas. Mm. Póki co jeszcze Ananas sobie poradzi z Granbullem. W późniejszych generacjach już będzie problem. Um, Okej, skoro tu już jesteśmy, a i tak idziemy w tym kierunku, będziemy mieli po drodze, zahaczmy o centrum Pokemon. Tylko po to, aby przejść na drogę numer dziewiętnaście, um, na której też będziemy mieli encounter, um, do którego zmierzamy. Um, dobrze, to Totodile myślę, że nam nie zaszkodzi. Um, Gastly, no myślę, że też nam nie zaszkodzi. Mimo wszystko. Um, Okej, i jeszcze jeden przeciwnik. Um, trzy Pokemony Duskull. Surf, no prawie. Mm, Okej. Gastly. Surfik. Yy, dobrze. I Unown. No to tu może na chwilę zostańmy, tylko po to, aby zmienić. Mm, hmm, niech idzie Drago, bo żmija zbyt ryzykowny. Unown to jednak Pokemon psychiczny. Eee, więc może być problem. No dobrze, kochani, jesteśmy na drodze numer osiemnaście. Tu będziemy mieli kilku trenerów, będziemy mieli Counter, mm, który zostawię sobie na następny odcinek. A co tam? Podsumujmy, w dzisiejszym odcinku udało nam się złapać jednego Pokemona, tak faktycznie. Mm, I jest nim Corphish, który jest bardzo fajnym Pokemonem. Mm, wodnym przede wszystkim. Wodnych Pokemonów nigdy za wiele. Trzeba o tym pamiętać. Poprzednie serie mnie tego nauczyły. No i cóż, dotarliśmy na drogę numer, to jest droga numer ile? Mm, dziewiętnaście. Z Fuchsia do Cinnabar Island. Więc myślę, że w następnym odcinku już tam dotrzemy. Mm, także już, już niebawem, niebawem. Mm, Okej, kochani, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny. I oczywiście, jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również o subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć.